Serdecznie i gorąco witam na pomeczowej konferencji prasowej trenerów zespołów Wól-, Wólczanki Wólka Pełkińska i Polonii Przemyśl. jeden do zera dzisiaj zwycięstwo drużyny Polonii. Jest to trzecie zwycięstwo drużyny Polonii. Chyba i kibice, i, i trener, i zawodnicy zadowoleni z tego zwycięstwa. Panie Marku, proszę o ocenę tego meczu. Wólczanka w ostatnim spotkaniu z Polonią przegrała tutaj w Pucharze Polski. Dzisiaj no, wynik jeden zero to taki wynik troszeczkę, nie wiem, czy skromny, czy zasłużone zwycięstwo Polonii. Proszę o ocenę.
Według mojej oceny, no to wie pan, no, pił, pi, piłka też nie jest do końca taka sprawiedliwa. Po, po, posiadaliśmy jakąś tam przewagę optyczną, piłkarską, dominowaliśmy na tym boisku, no jednak y, Polonia skomasowała swoje szyki w obronie. To jest zespół, który gra bardzo dobrze defensywnie. Nam atak pozycyjny jeszcze, jeszcze do końca nie, nie łapie. Jest to dość nowy zespół, myślę, że to złapie. No brakowało jakiejś bramki po prostu, żebyśmy strzelili bramkę, pewnie by się grało łatwiej, Polonia musiałaby się otworzyć. Gratuluję Pawłowi zwycięstwa trzeciego z rzędu. Liga, liga robi się coraz ciekawsza. Wiele drużyn będzie walczyło o utrzymanie. Nie mogę zarzucić chłopakom, że nie chcieli, bo, bo widać było i determinację, i w końcówce, i chcieli, dążyli do tego, żeby zdobyć wyrównującą bramkę. No ale przegrywamy mecz i kuriozum jest takie, że w tamtym sezonie graliśmy dużo słabiej w piłkę, a wygrywaliśmy mecze, łatwiej nam to przychodziło. Teraz gramy lepiej w piłkę, trudno nam wygrać mecz. Dziękuję, tyle.
Paweł, gratulacje. Gratulacje jeszcze raz za to trzecie kolejne zwycięstwo. No i powiedz coś o tym meczu dzisiejszym.
No, chciałem podziękować chłopakom za, za ambicje i za wolę walki w tym meczu włożone. Bo było ciężko, naprawdę mieliśmy w tym meczu swoje kryzysy i zdawaliśmy sobie z tego sprawę. Widzieliśmy, że dzisiaj troszkę źle wyglądamy. Wólka lepiej operowała piłkę, lepiej wyglądała fizycznie od nas. I nastawiliśmy się na grę z kontry, nie ma co tu ukrywać, szukaliśmy tej jednej swojej sytuacji. I taka nastąpiła fajna akcja Mateusza i strzelona bramka. No cała się sztuka na tym polega, że jak się czuje się w danym dniu słabiej, trzeba znaleźć jakiś wariant, żeby strzelić bramkę. No nam to dzisiaj się udało. No, mimo że graliśmy w pierwszych meczach lepiej, chwalono nas w Boguchwale, chwalono nas chyba w Rzeszowie, ale nie było z tego punktów. Dzisiaj się troszkę to odwróciło, do nas szczęście się uśmiechnęło i, i wygrywamy i to jest najważniejsze. Nikt nie będzie pamiętał, w jakim stylu to nastąpiło. Liczy się to, że mamy dziewięć punktów i, i wracamy do gry.
Widzisz błędy swojej drużyny, bo tych błędów dzisiaj było sporo, tych błędów było sporo, tak jak ty mówisz, ale jednak to trafienie, piękne zagranie Mateusza Wanata, gdzie sfaulowany w polu karnym i wykorzystany rzut karny.
Tak, no sporo błędów, ale też, też nie można ująć zespołowi Wólczanki, ma bardzo dobrych zawodników w swoich szeregach i jest to naprawdę trudny rywal i nie jest tak łatwo się przebić przez tą obronę. Tam grają doświadczeni zawodnicy, którzy umieją grać w piłkę i to nie jest tak łatwo. Mówię, mieliśmy dzisiaj kryzysy w tym meczu i to było widać i tego się nie da ukryć. Najważniejszy jest w tym momencie wynik i to był nasz cel w przerwie. Wynik, a nie gra, nie ładne podania, ładne akcje. Liczy się, panowie, wynik.
Znacie wyniki innych spotkań. Może jeszcze tak na zakończenie, Panie Marku, proszę powiedzieć coś o tej lidze jeszcze.
Mhm.
Powiedziałeś dwa zdania, będzie to walka do końca, ale
No, będzie, będzie bardzo ciekawa, każdy zespół się wzmocnił, wyniki są takie, jakie są. Resovia remisuje z Sieniawą, Karpaty remisują z J K S-em, więc mówię, ta liga się, się zawęża. Zespoły praktycznie są od trzech do dwunastu punktów po sześciu kolejkach, więc będzie bardzo ciekawie każdy mecz, po prostu trzeba grać o trzy punkty. Tak naprawdę punkt w meczu nic nie daje w tej lidze, więc trzeba grać o zwycięstwa
czy widać już faworyta?
i myślę, że w tej lidze nie będzie faworyta długo.
Co ty, Paweł, sądzisz o tym?
No myśmy jeszcze nie grali z, z czołówką, no może tylko ze Stalą Rzeszów, ale też nie, nie, nie była jakaś świetnie dysponowana w, w tym dniu, także ciężko mi ocenić. Na pewno się nie opłaca remisować i to jest szczególnie na własnym boisku, to lidze daje. Trzeba grać o pełną pulę w każdym meczu i, i z takim założeniem wychodzić i to jest najważniejsze.
Ocenę zawodników jeszcze byście zrobili jakąś? Czy, czy, czy darujecie sobie?
Ja bym sobie darował. <laughs> Tak na gorąco dziękuję.
No,
Panowie redaktorze.
Do pana Marka mam pytanie. Pan bardzo optymistycznie wychodzi na mecze, bardzo ofensywnie.
Mhm.
Zagrał pan tu cztery trzy trzy z Hulem wchodzącym jako czwarty napastnik z drugiej linii.
Mhm.
Czy nie brakowało y, właśnie tej siły w drugiej linii w tym meczu?
Tak nie uważam. My w sumie graliśmy bardziej e, trzy pięć dwa w sumie, tak, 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 tak raczej gramy w, i staramy się tymi bocznymi sektorami włączać się zawodnikami, ale no, no, no mówię, no troszeczkę zabrakło, może troszeczkę szczęścia, no przecież no, Krzysiek mógł trafić głową w osiemdziesiątej piątej minucie, no były sytuacje, były sytuacje po wrzutkach i po prostu zabrakło troszeczkę wykończenia akcji, no. Na pewno jest się trudniej, trudniej się gra, zespół mój już nie jest zagadką. No w tamtym roku byliśmy zagadką, teraz już zagadką nie jesteśmy, więc po prostu trudniej się gra.
Mhm. I do pana Pawła jeszcze miałbym jedno pytanie o bardzo irytujące, że tak powiem, sytuacje, jakie miały miejsce w drugiej połowie, zwłaszcza przy wyprowadzaniu kontr. Sytuacji tego typu w meczu nie ma dużo. Są dwie, trzy. Y, Jeżeli idzie atak kontra trzy dwa, to podanie musi być dokładne. Natomiast no, no, w tych dwóch czy trzech kontrach wyglądało to tragicznie. No, następnym razem może takiej sytuacji nie być.
Mówię do, dokładnie. Dokładnie, ale, ale mówię też, wynikało to z braku siły i nie będę ukrywał, że boisko nasze też nie jest w doskonałym stanie. Czasami zagrać piłkę z pierwszej piłki na tym boisku to jest trudne.
Muszę to potwierdzić.
Nie jest takie łatwe, a, prowa- a prowadzić na pełnym, na pełnej szybkości na tym boisku naprawdę nie jest, nie jest łatwe, także...
<laughs> Boisko jeszcze nigdy nie było tak słabe, jak jest teraz.
Ale też mówię, że z braku. Nie, no jest to nasza, nasza słabość.
Serdecznie dziękuję, życzę kolejnych zwycięstw w kolejnych spotkaniach. Polonia jedzie do Lublinianki, a wy gościcie Lewart. Myślę, że punkty Lewart to nie jest słabeusz, ale można zdobyć punkty, a Polonia zagra na pięknym stadionie, na arenie z Lublinianką i, i myślę, że z Markiem Sadowskim, znanym tutaj
Lewart.
Tak, tak, z Markiem.
naszym kolegą tu z Polonii, będzie to ciekawe spotkanie.